Jestem właścicielem firmy siedemdziesiąty dziewiąty Element. Krótko o siedemdziesiątym dziewiątym Elemencie. Fajna firma, rodzinna, e, w miarę uczciwa. Stosujemy jak najniższe marże, staramy się mieć towar od ręki, pięć oddziałów w Polsce, od dwunastu lat na rynku. E, firma rodzinna, mąż z żoną i do tego e, załoga, kilkana, kilkanaście osób, pasjonatów. Także warto, warto być naszymi klientami. Jest taki suchar, e, który sprowadza się do tego, że, że naj, najrzadziej spotykanym komentarzem w mediach społecznościowych jest nie wiem, bo wszyscy mają jakieś swoje zdanie, a szczególnie e, posiadanie swojego zdania jest popularne wśród różnych e, e, osobowości, które są na YouTubie. Jest mnóstwo różnych farmazoniarzy. Ja na jaki temat się tych ludzi nie zapyta, to oni zawsze znają odpowiedź. A ja muszę powiedzieć, że czasami nie znam odpowiedzi. I był taki filozof kiedyś, nazywał się Sokrates. On powiedział, wiem, że nic nie wiem. I to jest pewna, e, pewien wstęp do tego, żeby dotrzeć do prawdy. Trzeba się przyznać, że się czegoś nie wie, żeby to móc zgłębić. I zebrałem pewien, pewną liczbę różnych zapytań, e, komentarzy od naszych klientów i teraz się nad tymi pytaniami pochylę. <laughs> Podstawowe pytanie, jakie, jakie pada, to jest takie, czy złoto będzie taniej, czy będzie drożeć. Ja nie wiem. Eee, nie wiem, po prostu kwestia jest tego typu, że, e, że, że każdy, e, każde notowanie dowolnego aktywa e, cechuje się e, takimi dwoma czynnikami. Jedna to jest błądzenie losowe. Jeżeli mamy te same czynniki bez zmian, to mimo tego e, cena akcji, aktywa potrafi iść w górę, w dół, w górę, w dół, jak, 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 jak rzutem kostką. Jest książka na ten temat bardzo ciekawa. Poza tym są czynniki fundamentalne, których ja nie znam. Nie wiem, co będzie. Trudno mi powiedzieć. Natomiast jedno, co wiem, to to, że, że, że mamy, mamy do czynienia z procesem, który obserwujemy od, w zasadzie od, od początku istnienia walut papierowych, czyli ze szmaceniem walut. Czyli każda waluta, która wchodzi na rynek wcześniej czy później, nawet jeżeli jest zapegowana, przywiązana do jakiegoś kruszcu, to wcześniej czy później się szmaci, ponieważ mają kontrolę nad tym bankierzy, a także politycy i oni lekką rączką wydają te pieniądze, w związku z tym No i dodrukowują, w związku z tym właśnie siła nabywcza spada. Więc to jest dla nas pozytywna informacja. Aczkolwiek to też zależy, kto pyta, dlatego że jeżeli ktoś chce kupić kruszec, no to w jego interesie jest to, żeby ten kruszec był jak najtańszy, a, a, a ten, kto chce sprzedać, no to woli, żeby ten kruszec był jak najdroższy.
Czołem, mój drogi widzu. Z tego miejsca serdecznie Cię zapraszam na wydarzenie inne niż do tej pory organizowane przeze mnie. Zapraszam Cię czwartego lutego do Wrocławia na Kryptosfir, czyli konferencję edukacyjną poświęconą kryptowalutom. Pierwsze wydarzenie tego typu na Dolnym Śląsku. Szczegóły na stronie w w w kropka kryptosfir kropka p l. Pamiętaj, nie może Ciebie zabraknąć. Do zobaczenia!
Następne pytanie, czy kupić lepiej złoto czy srebro? Też nie wiem na to pytanie, jak odpowiedzieć. Nie wiem, co będzie, jak będzie dynamicznie srebro rosło, jak bardzo dynamicznie będzie złoto rosło. W zasadzie to pytanie należy by, należałoby sprowadzić do rozważenia tego, jak będzie wynosił stosunek cen srebra do złota. To jest taki wykres, który sobie leci hen hen od bardzo dawnych czasów. Początkowo ten wykres był płaski, dlatego że metody górnicze były prymitywne i e, <laughs> ten urobek był, jak się pojedzie gdzieś do jakiegoś muzeum, to można zobaczyć takiego górniczego muzeum. Ci ludzie mieli urobku po, po centymetr e, ściany dziennie i tak dalej. To powodowało, że, że srebra było niewielkiej ilości wydobywane. Później się to zmieniło, nowoczesne górnictwo weszło, flotacja i, i srebro relatywnie się osłabiło w stosunku do złota. No, konsekwencją też było to, że, że w tym pierwszym okresie płaskiego wykresu można było system bimetaliczny utrzymywać w wielu krajach na świecie. To był w zasadzie standard, a, a potem się to wszystko posypało, no bo się zaczął system rozjeżdżać. W każdym razie to pytanie, czy, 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 czy srebro się umocni w stosunku do złota, odpowiedź sugeruje właśnie ten wykres, bo, bo gdyby miało rzeczywiście srebro tak wyskoczyć, jak, jak, jak to niektórzy zapowiadają, no to, to ten wykres musiałby spaść gwałtownie w kierunku na dół, tak, na południe. Czy to jest prawdopodobne? Nie wiem. Może. Ja, ja tego nie widzę na tym wykresie, żeby, co by się musiało stać, żeby, żeby srebro znowu było tak dużo warte w stosunku do złota, jak to miało miejsce dwieście lat temu. Następne pytanie, które pada, to czy kupić sztabkę, czy monetę. Ja nie wiem, na co na to pytanie odpowiedzieć. Mniej więcej to jest tak, jakby mnie ktoś zapytał, jaki samochód kupić.
Nie wiem, no można sobie kupić Peugeota albo Renault. To jakby była jedna odpowiedź na pytanie, czy kupić sobie sztabkę, czy, czy monetę, to, to by był po prostu jeden dominujący produkt na rynku. A w związku z tym, że my mamy w swoim sklepie w normalnym okresie, gdy nie ma takiej sytuacji jak dziś, ograniczonej dostępności, mamy kilkaset różnych produktów, no to oznacza to, że jest zapotrzebowanie na kilkaset różnych produktów, więc, więc nie ma jasnej odpowiedzi. E, pojawia się często już pytanie, jak już schodzimy na temat monet, pojawia się pytanie, jaką monetę kupić, która będzie najbardziej drożeć. Zwykle klienci kupują u nas monety, jeżeli chodzi o monety złote, kupują złote jednouncjówki. Najchętniej z tego, z tej grupy pięciu najbardziej popularnych jednouncjówek. Ja uważam, że to jest błąd. Oczywiście klienci się z tym nie zgadzają i kupują i tak to, co ja im mówię, żeby nie kupowali, ale są takie produkty numizmatyczne, są takie numizmaty, które są zdecydowanie niedocenione. Jeden z tych produktów to są dwustozłotówki polskie. To są monety, które są wydawane, były wydawane i nadal są wydawane, wbite w dość niewielkich ilościach. W związku z tym ja widzę w nich pewien potencjał kolekcjonerski. Ja myślę, że te dwustozłotówki będą w perspektywie czasu drożeć. Innym, innym tego typu wyrobem, który ma potencjał, to są stare numizmaty, które są wycofane z obiegu, były wycofane. Tutaj mamy jakąś tam, jakieś ruble w kiepskim stanie, ale te ruble to właśnie nam pokazują, jaki jest potencjał w, w, w numizmatach, w starych numizmatach. Ruble są generalnie mocno wykupione przez, przez Rosjan, którzy się dorabiali i mieli taki okres przez ostatnie kilkanaście lat prosperity u siebie w kraju. I z całego świata, z całej Europy skupywali ruble, przez co one szły w górę. I gdybym miał sobie jakąś, jakąś robić złotą lokatę, to, to celowałbym również w, w stare numizmaty. To są, to jest kolekcja bestie, które są też mocno zdrożałe, bardzo ciekawa pozycja. Czy ceny kursów są manipulowane? Nie wiem. W zasadzie to trzeba sobie zadać pytanie, kto manipuluje kursami, czemu miałby to robić. Mówi się o bankach centralnych. No, jest to jeden z graczy na rynku, ale banki centralne, wydaje mi się, mają dużo innych rzeczy do, do zrobienia. Są zajęte generowaniem papierów i różnych, i lansowaniem się, P R-em. Także dużej roli banków centralnych nie widzę w, Może poza P R-ową, żeby pokazać, że, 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 że papierowe banknoty mają na, swoją wartość. To może by to miało jakiś argument, ale też nie jest to duży mm, udział w czynnikach, które, które sterują rynkiem. Na pewno są, na pewno są gracze po obu stronach. Są tacy ludzie, takie podmioty, którym zależy na, na zbiciu cen i na wzrostach. Więc jak to zmierzyć, ocenić, nie wiem. Pytanie, które dzisiaj już padło, czy kruszce zostaną zdelegalizowane? Nie wiem. Może. Na tą chwilę uważam, że, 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 że wszystko wskazuje na to, że, że raczej nie. Powodów jest kilka. Przede wszystkim te rekwizycje, które miały wtedy miejsce w tamtych czasach, to było w środowisku, gdy złoto było systemem, gdy złoto było po prostu w systemie walutowym. I, i, i rekwizycja złota miała swój sens. Było go dużo w obiegu. Miało sens rekwirowanie złota w Stanach Zjednoczonych, no bo tam po prostu to był system, to był ich system walutowy. Oni mieli tych dwudziestodolarówek i mniejszych nominałów nabitych mnóstwo. Po wojnie również było dość dużo złota w obiegu. To był jedyny twardy i, i sensowny sposób zachowania kapitału siły nabywczej, więc też było co, było co, co kraść. A dzisiaj, tak jak wcześniej koledzy mówili, są sposoby, żeby skubnąć więcej pieniędzy z, z, z ludności bez wysyłania żandarmerii i ludzi z karabinami. Wystarczy podatek katastralny nałożyć albo większą inflację zrobić i, i to są rząd, dwa rzędy, trzy rzędy większe pieniądze niż można ściągnąć ze złota. Poza tym e, skuteczność tych wszystkich ustaw jest, e, jest ograniczona. Mówi się o tym, że, że, że tego typu akcje to są w stanie ściągnąć z ludności jakieś dwadzieścia procent, dwadzieścia pięć procent złota, które jest w systemie, więc, więc to jest trochę bez sensu z punktu widzenia rządzących. Faktem, który potwierdza tą moją tezę, że, że monety są trudne do ściągnięcia, złoto ogólnie jest trudne do rekwizycji, jest to, że w naszym sklepie jest mnóstwo różnych monet historycznych w obiegu. Gdyby, gdyby się dało zarekwirować złoto z obiegu, to by po prostu nie było tych monet. To, że one są, to znaczy, że po prostu przeczy to możliwości ich rekwizycji.
Dlaczego platyna jest tańsza od złota? Nie wiem. Powinno być tak, przez większość czasu było tak, że, że, że platyna była droższa od złota. Wynika to z tego, że platyna jest rzadszym pierwiastkiem, rzadziej występuje, jest trudniejsza do, do przetworzenia, do wydobycia. Złoto jest powszechnie, bardziej powszechnie występującym metalem i, i łatwiejszym do przerobienia. Dlaczego przez ostatnie lata platyna tak słabo się zachowuje? No, mowa jest tutaj, była, dłuższy był wykład na ten temat. Jest to rzeczywiście ciekawy argument. Te, te argumenty, które padały, są ciekawe, ale do końca mnie to nie przekonuje. Myślę, że, że, że platyna ma duży potencjał wzrostowy w najbliższych latach. <laughs> Przychodzą do nas ludzie często i pytają, czy złoto zakupione u konkurencji jest prawdziwe. Nie wiem. Ja nie, nie jestem, nie czuję się na siłach, żeby na takie pytania odpowiadać. Jeżeli ktoś kupił jakąś sobie, jakiś wyrób na O L X, to ja nie jestem, nie czuję się taką osobą, która będzie mu to sprawdzać, testować. To nam zabiera czas, zabiera nasze zasoby, nic nam nie przynosi sensownego, więc jakby nie wnikamy w to i mamy tutaj taką, taką filozofię, która za tym stoi, jak taka, jaką mają lekarze czy prawnicy. To są dwie grupy zawodowe, które e, nigdy nie, nie przyznają się do tego, że ktoś coś komuś spieprzył. Niech klient sam do tego wniosku dojdzie. Dlaczego złoto inwestycyjne jest zwolnione z V A T u, a reszta wyrobów nie? To nie wiem, to jest zagadka dla mnie. Jest to pozbawione kompletnie sensu. Jest taka teoria, która mówi o tym, że, że władcy tego świata to są ludzie, którzy kupują zasadniczo złoto, a nie srebro. W związku z tym w ich interesie jest to, żeby złoto miało niższe owatowanie niż inne, niż inne numizmaty. Ale jaki jest za tym sens, to ja przepraszam, ja kompletnie tego nie rozumiem, nie wiem. Kiedy inflacja w Polsce spadnie do poziomu sprzed wojny? Nie wiem. Powinno być tak, na tym wykresie widać, że w normalnym, w normalnych okolicznościach przyrody stopa referencyjna N B P, stopy procentowe są zasadniczo większe niż, niż inflacja. N B P, Grawa Bank i wiele innych banków centralnych również. Oni uważają, że ta inflacja jest przejściowa i to się samo jakoś po kościach rozejdzie i może, może wróci do normalności samo. Z tych książek z ekonomii, których ja czytałem, to wynika, że, że to nie będzie działać. Także raczej bym się spodziewał długotrwałej inflacji, która się jeszcze będzie przez wiele lat rozpędzać i prawdopodobnie przez wiele lat będzie na wysokim poziomie.
Kiedy wprowadzone zostanie C B D C? Nie wiem. I czy zostanie wprowadzone? Też tego nie wiem. C B D C jest problem tego typu, że tam w zasadzie każdy z, z konsumentów, każdy z obywateli może mieć albo powinien mieć swoje konto rozliczeniowe w banku centralnym. Gdyby tak rzeczywiście było, to przestaną być potrzebne banki, banki komercyjne, a, a banki komercyjne przecież zarabiają pieniądze na tym fakcie, że istnieją i operują. Dlaczego miałoby ten wielomiliardowy biznes sobie po prostu tak odpuścić i zgodzić się na to, żeby jakiś tam bank centralny miał, pełnił ich funkcję? Przynajmniej w zakresie depozytów. No a jeżeli nie będzie depozytów w banku, w bankach komercyjnych, no to też akcja kredytowa, na której się przecież zarabia, też jakby jest trudna do, do, do jakoś wyobrażenia sobie. Poza tym wszystkie te funkcje pieniądza C D B C, które są zapisane w tych, w tych, w tych white paperach, w tych koncepcjach, to one są już w zasadzie dzisiaj dostępne, bez żadnej rewolucyjnej zmiany, przeciwko której wiele osób protestuje. No bo przecież mamy doniesienia prasowe z ostatnich tygodni i miesięcy o tym, że, że jakaś pani X albo pan X obudził się któregoś dnia i jego konto bankowe zostało zablokowane przez Urząd Skarbowy, bo Urząd Skarbowy doszedł do wniosku, że ktoś tam być może coś robił bez, bez odprowadzenia podatków. Czyli można człowiekowi zwykłemu z ulicy odciąć go od systemu. I to zwykle funkcjonuje już teraz w ten sposób, że jeżeli taka osoba jest odcięta od, od swojej bankowości, od swojego konta bankowego czy dwóch kont bankowych, no to, to jest w zasadzie głodna, tak? Już wieczorem nie ma co jeść, bo większość osób nie ma e, niestety zasobów gotówkowych przy sobie, które pozwalają płacić za, za jedzenie czy niezbędne, czy niezbędne wydatki. Poza tym da się również manipulować ilością e, pieniądza w, w systemie bez wprowadzenia C B D C. Można przecież e, zwiększyć ilość pieniądza w obiegu. Bardzo prosto, po prostu to się już robi. E, W ramach inflacji mamy zwiększanie ilości pieniądza w obiegu. Można też zmniejszyć ilość pieniądza w obiegu przez noc. Tak się zrobiło na przykład na Cyprze. Te wszystkie manipulacje, które są, kolejna rzecz, kontrolowanie wszystkich transakcji, które ma C D B C wprowadzić, no to też się to przecież już dzieje, mamy kasy fiskalne. I ostatnie pytanie, kiedy będzie wielki reset? Wielki reset to jest takie pojęcie, to jest taka koncepcja, którą się, którą się wielu osób, której się wiele osób spodziewa, zdarzenia, które będzie polegało na załamaniu tego systemu, który mamy obecnie, tego systemu walutowego, a, a, a także w konsekwencji duże transfery kapitałowe, czyli wiele osób zbiednieje, wiele osób z, się wzbogaci.
Koncepcja wielkiego resetu jest, ma, ma swoje podłoże matematyczne. Jest jakaś, jest jakiś, jest jakiś poziom długu państwowego, który można, który można obsłużyć. No bo od długu państwowego trzeba płacić odsetki. Te, w poszczególnych krajach te, te zadłużenie stopniowo rośnie i wszystko jest fajnie, dopóki jest fajnie. A jak jest niefajnie, to się zaczyna robić niefajnie. Teraz się właśnie zaczyna robić niefajnie, bo koszty obsługi poszczególnych długów państwowych mocno rosną. W Polsce mieliśmy, tutaj na tym drugim wykresie widać, odbiliśmy się od dziewięciu procent. Większość długów państwowych to są krótkie długi, takie krótkookresowe, które trzeba rolować. No i albo na te, na te rolowanie nie ma chętnych, nie ma chętnych do zakupów obligacji, a jeżeli są, no to się, to rynek żąda wysokich odsetek. No i w pewnym momencie docieramy do takiego momentu, w którym przychody budżetowe nie tylko nie starczają na, na, na bieżące potrzeby, ale też nie starczają na obsługę długów. W ekstremalnym przypadku nie starczają na nic innego niż tylko na obsługę długu. A my przecież mamy w Polsce, tak jak w innych krajach, mnóstwo w budżecie wydatków sztywnych. Naprawdę nie ma z czego ciąć. I zbliżamy się powoli do takiego momentu, w którym dochodzimy do ściany. I to będzie ten wielki reset, którego się spodziewamy. Kiedy to będzie, nie wiadomo, to są zjawiska nieliniowe. Jednego dnia sobie chodzimy spokojnie i płacimy stu złotówkami w, w, w sklepie, a następnego dnia te stu złotówki są bezwartościowe na, na ulicach. I te, te, te zjawisko, jego nieliniowość widzieliśmy e, choćby w trakcie tej wielkiej hiperinflacji lat dwudziestych, gdy, gdy wojna się skończyła w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku i przez cztery lata praktycznie nic się nie działo, aż nagle wszystko eksplodowało. To wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę.